Cześć, to znowu my
Marcin.
i Olaf. Witamy Was w kolejnym odcinku Lekki Kęs Ugotuj Sam. Dzisiaj przedstawimy Wam łatwy i bardzo szybki sposób przygotowania grillowanego kurczaka wraz z pysznym sosem z, z ogórków kiszonych, dokładnie tak, podany z dzikim ryżem i warzywami.
Ogórków kiszonych.
W pierwszej kolejności zajmiemy się zamarynowaniem kurczaka. Do marynaty będziemy potrzebować oliwę, czosnek, świeży tymianek, sól, pieprz oraz kolendrę, sok z cytryny i troszeczkę soku z pomarańczy.
Do sosu bulion warzywny, śmietana osiemnaście procent, ogórek kiszony, biała część pory, koper, masło, mąka. Czyli co, stary? Od czego zaczynamy?
Wiesz co, no ja najpierw wezmę szybko tego kurczaka, zamarynuję, żeby nabrał mocy i przeszedł tymi wszystkimi przyprawami, które tutaj mamy.
Lubię to.
A ty co będziesz robił?
A ja za ten czas zajmę się warzywami, które wrzucę do wcześniej osolonej wody.
Okej, dokładnie.
Niech się trochę podgotują.
No pewnie, że tak.
Zacznę szykować sobie sosik.
Okej, w takim razie ja jeszcze ugotuję ryż i zajmę się smażeniem kurczaka.
No to jedziemy.
Okej, no to bierzemy się do roboty.
I rozpoczynamy nasze czary. Od przygotowania marynaty do fileta z kurczaka. Czosnek, gałązki tymianku drobno kroimy, doprawiamy solą, pieprzem i odrobiną mielonej kolendry. Dla podkreślenia smaku i aromatu skrapiamy sokiem z cytryny oraz pomarańczy. Wszystkie składniki podlewamy delikatnie oliwą i mieszamy ze sobą. W międzyczasie wrzucamy dziki ryż do wcześniej nastawionej osolonej wody. Gdy ryż nam się gotuje, a marynata przechodzi smakami, ścieramy ogórka kiszonego i siekamy drobno koperek do naszego sosu. Warzywa wrzucamy do osolonej, wrzącej wody na około trzy cztery minuty.
Białą część pora kroimy w cienkie półtalarki. To również składnik sosu. Przyszedł czas na doprawienie kurczaka. Rozkrojonego fileta smarujemy z każdej strony i smażymy na dobrze rozgrzanej patelni grillowej po około cztery minuty z obu stron. Wracamy do naszego sosu. Na patelnię dajemy odrobinę masła, wcześniej przygotowane ogórki kiszone i koperek. Gdy ogórek jest delikatnie podsmażony, wrzucamy białą część pora i podlewamy bulionem. Dusimy przez cztery minuty z niewielką ilością mąki oraz śmietanki osiemnastoprocentowej. Sos już mamy prawie gotowy, więc możemy dodawać uprzednio przygotowany brokuł i kalafior do naszego fileta, delikatnie je obsmażając. Możemy serwować nasze danie, którego zwieńczeniem jest delikatny sos ogórkowy. I gotowe! No i cóż, kolejne gotowanie za nami. Daliśmy radę.
Tak jest.
Przepyszne mięsko. To, co misie lubią najbardziej. I co najważniejsze, około pięćset osiemdziesiąt kalorii.
No patrz, to nawet mniej kalorii ma niż łosoś, a to kurczak.
I dlatego jemy białe mięsko.
Ponieważ jest zdrowe, ma dużą zawartość białka, a w diecie jest najlepsze.
Następnym razem zrobimy jeszcze coś lepszego.
Tak jest. Zaskoczymy Was na pewno.
To filmik.
No i co? Cie.